Cześć moi drodzy, witajcie. Witam Was z rynku w Tarczynie. Właśnie jest południe, możemy posłuchać hejdału w Tarczynie. Tam jest zegar. Tak wygląda rynek w Tarczynie. I zobaczcie, tutaj jest pomnik jabłka. Wielkie jabłko granitowe. Trochę jest nadgryzione, ale całkiem fajnie to wygląda. Była tu chyba fontanna. Woda lała się na to jabłuszko. <laughs> Tak to wygląda. Pewnie dziwicie się, dlaczego jest pomnik jabłka. Tutaj w okolicach jest mnóstwo sadów owocowych i najwięcej sadów jabłkowych, i dlatego w Tarczynie jest pomnik jabłka. I tutaj znajduje się przetwórnia owoców. Być może piliście kiedyś sok z Tarczyna. Bardzo popularny, bardzo dobry sok jabłkowy z Tarczyna. Tu robione są soki nie tylko z jabłek, ale jabłka są najważniejsze. Jesteśmy właśnie przy pomniku jabłka. A tu jest kościół i akurat chyba odbywa się msza. Nie ma nikogo, prawda? Na rynku zupełnie pusto. Myślę, że wszyscy ludzie są w kościele, tak mi się wydaje. Zupełnie pusto. Okej, to tyle z wizyty w Tarczynie. Być może spotkam jeszcze po drodze kwitnące sady. Mam nadzieję. Trzymajcie się. To tyle na teraz. Cześć, pa pa. Przy okazji chciałem wam pokazać, jak wygląda na rynku w Piasecznie. To jest takie miasteczko bardzo blisko Warszawy. Sporo ludzi. Tu dużo więcej niż w Tarczynie. Tak wygląda tutaj.
Piaseczno jest bardzo blisko Warszawy i myślę, że niedługo będzie w środku Warszawy, będzie wewnątrz Warszawy. Na razie jest osobnym miasteczkiem i całkiem fajny rynek, prawda? Jak wam się podoba? Mi podoba się ten ratusz. Jest interesująco. Trochę rowerzystów, trochę ludzi siedzi sobie na ławeczkach.